Dzisiaj w Paradyżu jest spotkanie zarówno kolegium konsultorów, jak też i Rady Kapłańskiej. Mamy szereg tematów związanych z normalną posługą w diecezji i zarówno ten okres popandemiczny wymaga też wyciągnięcia pewnych wniosków, zauważenia pewnych spraw i problemów zarówno dotykających naszego duszpasterstwa, jak też i kapłanów. Również pochylamy się trochę nad problematyką gospodarczą, ponieważ kryzys energetyczny, chcemy też posłyszeć o tych sprawach i problemach, które dotykają też bezpośrednio naszych parafii. Również przygotowanie do Światowych Dni Młodzieży. Również takie sprawy, bieżące wnioski dotykające takich spraw organizacyjnych Kościoła w diecezji i to dać możliwość, żeby też księża się w, w wielu sprawach wypowiedzieli, zasygnalizowali i żeby można było później podjąć ogólnie sprawy do jakby procedowania w skali diecezji.